Witam was serdecznie, z tej strony Bielas. Eee, co mogę powiedzieć? Witam, witam was po yy, długiej, długiej przerwie, bo która trwała aż czterdzieści trzy dni, bo dokładnie sprawdziłem. A przez ten czas wydarzyło się wiele rzeczy, yy, których wam nie pokazywałem i przez ten czas yy, też dużo się działo. Ja wam opowiem w dzisiejszym filmie, dlaczego mnie nie było i pokażę wam wszystkie nowości na obszarze tutaj mojej hodowli z zewnątrz, bo w budynku z tego zrobimy następny materiał. Także yy, zachęcam was do subskrypcji kanału, tam poniżej, o tu. Lecimy po siedemset subskrypcji, do końca może tego miesiąca nawet się uda. Dlatego, dla, także udostępniajcie te filmy. Ten film, ten film, bo to jest dopiero pierwszy film. Yy, I co? Komentujcie, łapkujcie. Zaczynajmy. Zacznijmy sobie od tutaj mm, dania pokarmu kurom. I wezmę jeszcze tutaj o puchę taką. Pierwsza ze zmian to jest taka, że jak widzicie, tam są kurki. Tutaj mamy kury w tym kurniku, czyli kurnik jest zakończony. Przejdźmy sobie tutaj do kurnika. Jak widzicie, wybieg jest stosunkowo duży. O, kura teraz siedzi tutaj na jajkach. Znosi jajo. No tak, grzęda sobie stoi. Wiadomo, wyjście, nie wyjście. No, tu, przepraszam, jeszcze muszę tutaj zabrać tą blachę i te papiery. No. Jedna ze zmian, jakie są, yy, to tutaj mam zasiane dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć chyba rzędów buraków, yy, marchewki pastewnej. I tutaj jest raz, cztery, sześć, osiem, dziesięć rząd, rządków yy, buraków pastewnych. I tutaj będzie sałata. Dla, wszystko to dla królików. Kurki sobie jedzą elegancko.
A ja wam powiem teraz, dlaczego też mnie nie było. Jak wiecie, yy, no około miesiąc temu wróciliśmy do szkoły. Yy, że ja szkołę mam oddaloną od swojego zamieszkania yy, kawałek, to, to nie mogłem brać udziału w nagrywkach swoich filmów, ponieważ, mówiąc szczerze, nie miałem po prostu na to czasu. Przyjeżdżałem wieczorem, yy, no wieczorem, no siedemnasta niekiedy i nie było czasu na nagrywki. Potem jeszcze ten montaż, który też trochę trwa, rendering, wrzucanie. No naprawdę was widzowie przepraszam, że nie było tych filmów, ale postaram się wam to wynagrodzić przez wakacje. Może uda mi się załatwić, żeby były jakieś żniwa na kanale. Yy, postaram się to yy, ogarnąć. Gadam tam z pewnym panem, może się zgodzi. Z pewnymi osobami może się zgodzą, żeby przyjechał nagrać już do nich drugi odcinek, bo raz u nich nagrywałem. Może wiecie, to było o królikach. Film już ma ponad tysiąc wyświetleń. Także pozdrawiam chłopaków serdecznie, kiwam wam chłopcy, tak. A co? Ja wam pokażę dalszą hodowlę. Więc tak. Tutaj są przepiórki, około czterdzieści sztuk. Było ich około siedemdziesięciu chyba pięciu, ale wszystkie kury sprzedałem i koguty teraz pójdą, że tak powiem, na ubój. Kolejna sprawa. Yy, nie wiem, czy pamiętacie, ale zakupiłem właśnie dwie kury czubatki i koguta sprzedałem od nich i sobie siedzą z moim brzydkim kogutem, jak i kurką. Już mam po nich lęgi, które zobaczycie za moment. A tutaj wyjdź. My sobie wyjdziemy, bo kot tutaj jest. O, spójrzcie. O. A tutaj są silki z kwoką. siedem sztuk. Także elegancko. Także elegancko, superancko. Patrzcie, jak patrzy. No. Teraz sobie przejdźmy otworzyć tutaj zielonóżki. No spójrzcie, tutaj kurka sobie siedzi na jajkach. Silka jedna, tam siedzi druga. Spokojnie. Tutaj też siedzi kwoczka. A tutaj jest kogucik.
Kłaczka siedzi na szabo, a te tutaj siedzą na silkach. Ja teraz tutaj przejdę do otworzenia kurniczka dla kurcząt. Czekajcie, muszę, muszę was zatrzymać. Także tutaj y, są kurczaki sześciotygodniowe. Zaraz będą miały siedem tygodni. Y, białoczuby cztery sztuki. Czubatki cztery sztuki. Było ich więcej, bo czubatki trochę sprzedałem. Y, dwie parki szabo i parka kochimów olbrzymich. Parka kochimów olbrzymich. Także elegancko tutaj mają na wybieg, mogą sobie wyjść. Ale chyba nie wyjdą, nie chcą. No. Miałem to jeszcze wystawiłem staw dla kaczek. Yy, także elegancko. <laughs> Nie no, żartuję. Muszę tu przykryć za chwilę. No. I generalnie kwestia jest jeszcze taka, że jak wbijecie siedemset subskrypcji do końca tego miesiąca, to może pokażę twarz. W siedemdziesięciu pięciu procentach postaram się pokazać, ale mówię, musicie wbić tylko czternaście subskrypcji, żeby było te siedemset na kanale i będzie picabello. Antoni, Antek. Jeszcze taka anegdotka. Yy, sprzedałem bażanty. Jak widzicie, sprzedałem bażanty. Nie mam bażantów. Mam tylko bananowego, który jest w środku. <clears throat> Ale na razie wam go nie będę pokazywać, to w następnym filmie. Kolejna kwestia, jaką jest yy, regularność. Obiecywać nic nie będę, bo jak obiecuję, to czasem to się nie spełnia. Ale powiem wam po prostu, że postaram się wrzucać filmy. Postaram się wrzucać filmy teraz w tym czasie. Może z dwa razy w tygodniu. Także szykuję dla was jeszcze jedną niespodziankę. E, może będziecie z tego zadowoleni. E, a nie będę nic zdradzał na razie. Nic nie będę zdradzał. E, ale zobaczycie. Także zobaczycie za niedługo możliwe, że nowe nabytki. I w co teraz będę szedł? Bardziej głównie, bo od następnego roku przechodzę głównie tylko na, yy, jak się uda, to na kury nioski, silki, czubatki, białoczubki.
I dwie jeszcze inne rasy, o których wam wspomnę potem. Trzy rasy, przepraszam, trzy. No to co? Akcentem tutaj wybiegu dla kur i kurek kończę ten odcinek. Żegnam was widzowie i przepraszam jeszcze raz za moją nieaktywność. No ale co mogę rzec? Żegnam was jeszcze raz. Napiszcie w komentarzu dzięki za powrót, jeżeli się cieszycie, jeżeli nie, nie piszcie nic. <laughs> Także liczę na udostępnienia, na dużą ilość lajków. No i nic. Widzimy się w następnym filmie.